Jestem KUBX, to jest kolejny odcinek na moim kanale, jak możecie zauważyć po tytule. Adi wyjeżdża. Tak, do Anglii, wyjeżdża do Anglii. Ten tytuł jest śmieszny. Z ziemi angielskiej. Z ziemi... Jezu. Zwaliłem wszystko. Dobra, nieważne. Było chwilowe cięcie. Nie wiem czego. Ale było. No, no, Adi wyjeżdża. A jak nie możesz wyjść, bo, bo albo jesteś chory, albo coś tam, to spoko. A, a, a jak wyjechałeś, to bardzo mi smutno. Jezu! Ryczę się zaraz. Sorry za te, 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 te odgłosy w tle, nie? A, właśnie. A. Nie wiem, co ja miałem powiedzieć. Nieważne, nie? Nieważne. Nieważne, nie? No nie. Mm. Jeszcze mojego brata zaatakował pies. No tutaj zszywane, nie? Tutaj miał jakąś ranę od pazura i tutaj coś miał, nie? Chyba że tutaj, nie wiem. Nie wiem, coś miał na pewno, nie? No, więc suba dla niego. Suba, suba dla mojego brata i dla Adiego i łapkę w górę, i lajka, i komentarz. Piszcie, jakie mam challenge robić. Taki. Jak mi ktoś napisał. I sok z cytryny. Kurde, nie, nie wiem, czy zrobię. No, pewnie zrobię, ale nie wiem. Z kolegami zrobię.